Witam serdecznie wszystkich widzów MarekTV. Dzisiaj właściwie takie specjalne wydanie, bo jak wszyscy zauważyliście, dzisiaj w Austrii jest niespokojnie. Od samego rana ludzie rozmawiają tylko na jeden temat, a mianowicie na temat obowiązku zaszczepienia się, albo na temat listów, które do nas pomału docierają, lub na temat tego, co nas czeka w lutym, a dokładnie mówiąc, obowiązkowa szczepionka. Dzisiaj muszę wam szczerze też powiedzieć, że kiedy tutaj emigrowałem 40 lat temu, czyli w 1980, nigdy nie przypuszczałem, że coś takiego przeżyję. Czytając sam dzisiaj Lockdown, Impfpflicht, das denkt, so denkt Österreich oder das denkt Österreich, wszystko jedno jak Österreich denkt, gazetom nie można wierzyć, bo wiemy dobrze, że są to sfałszowane informacje. Ja nie jestem, drodzy widzowie, ani za, ani przeciw. Kiedy wyjeżdżałem w 1980 roku z Polski, myślałem i wierzyłem tylko w jedno, że będę mieszkał w kraju, który będzie chronił i będzie demokratycznym krajem. Dzisiaj niestety przekonałem się trochę o całkiem innej stronie kraju, gdzie wszyscy żyjemy. Wielu z was pisze na grupach polonijnych, żeby wyjechać. Wielu z was pisze o różnych innych rzeczach, które jesteśmy w stanie wspólnie zrobić. I tu słowo wspólnie. Jeżeli chodzi o jednostki, prawdopodobnie nie zauważą nas. Jeżeli chodzi o nas wszystkich, wygląda to całkiem inaczej. Dlatego jutro jest demonstracja. Nie, nie jest jedna demonstracja, jest wiele demonstracji, w których powinniśmy wziąć udział. Ja osobiście mam całkiem inną do was prośbę. Na końcu tego dzisiejszego specjalnego wydania podam moje namiary i proszę was, przysyłajcie do mnie materiały z WhatsAppa, postujcie je. Ja będę ścinał i was informował na bieżąco, co się dzieje. Obojętnie, czy będziecie mnie widzieć, czy mnie nie będziecie widzieć. Ja będę zawsze z wami. Chodzi o demokrację. Chodzi o to, kiedy żeśmy opuszczali Polskę, ci, którzy tu faktycznie żyją, myśleli, że będą w demokratycznym kraju. Dzisiaj, szczerze mówiąc, zastanawiam się, gdzie tak naprawdę żyję. Mam wielu przyjaciół i właściwie pytam się, czy ktoś inny ma za nas decydować, czy mamy to lub tamto zrobić, czy faktycznie mamy oddać nasze ciało innym i eksperymentować. Drodzy widzowie, nie jestem ani antysceptykiem, ani człowiekiem, który podejrzewa wszystkich o jakieś tutaj czyny, ale za moje ciało, za moje zdrowie chcę decydować sam. Za moje dzieci i za ich przyszłość chcę decydować sam. Nie, żeby mi kiedyś wypomniały, że ojciec lub matka zdecydowali się na pewien krok, który ich pozbawił potomstwa lub czegoś innego. Dzisiaj są to przypuszczenia, ale po wielu, wielu latach być może wyjdą rzeczy, o których nam się dzisiaj jeszcze nie śniło. Dlatego jeszcze raz proszę was, bądźcie czujni, dokumentujcie wszystko, bierzcie udział w różnych protestach i różnych poczynaniach.
Zostańcie spokojni. Ja myślę, że wszystko się ułoży. Jak wiecie, mam pewne kontakty i na pewno będę wam naświetlał obecną i aktualną sytuację, ale przede wszystkim życzę wam wytrzymałości i tego, byśmy nie musieli coś wbrew robić. I jeszcze jedna informacja. Ci, którzy się zaszczepili, ja osobiście nie jestem waszym wrogiem. Każdy z nas powinien za siebie sam decydować. Mówię to głośno, bo wiem, że mamy też wielu ludzi, którzy podchodzą różnie do informacji w internecie, sceptyków, hejterów itd., itd. Ale dzisiaj w imię demokracji powinniśmy się zjednoczyć i dzisiaj powinniśmy powiedzieć, my decydujemy sami za nasze życie. Być może nie na globalnym rynku, na globalnych, że tak powiem, światowych polach, ale w naszym ogródku i w naszym ciele to my jesteśmy naszymi graczami. Uważajcie na siebie. Ja już niebawem się znowuż zamelduję z nowymi informacjami i do następnego razu. Uważajcie, bądźcie zdrowi. Na razie, papa, serwus.